Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale, ze mną jest Bella.
Siemanko!
I zobaczcie, co za nami jest, słuchajcie, dwa wielkie odciski takich stóp giganta jakiegoś. Belka, ja nie wiem, co to jest ogólnie.
To nie są moje stopy.
I kto tutaj był, słuchajcie, ale jedna stopa jakby się odbiła w wodzie, a druga w lawie. Mega to jest dziwne, słuchajcie. I będziemy musieli sprawdzić dzisiaj, czyje to są ślady ogólnie, jakiego giganta. Mam nadzieję, że go znajdziemy, słuchajcie, i załatwimy. Także oglądajcie filmik do końca, jeżeli chcecie to zobaczyć, a jeżeli wam się spodobał, zostawiajcie łapy do góry i subskrybujcie mój kanał, a my lecimy na dół. Dawaj, Belka, lecimy, lecimy, musimy tu zeskoczyć.
Okej, lecę, lecę.
Ogólnie mamy przygotowane rzeczy na wyprawę już, słuchajcie, więc pójdziemy sprawdzić, czyje to są ślady i tak dalej.
O.
Mam nadzieję, że uda nam się znaleźć, ale zobaczcie, jakie one są ogromne. Tutaj jak bliżej się podejdzie, no to to jest mega wielkie w ogóle.
No.
Zobaczcie, to jest taka ogromna stopa i tu paluchy. Są tu paluchy, słuchajcie.
Paluchy. A ile tych paluchów?
Tylko dziwne jest to, bo tutaj są paluchy, okej.
5.
On jakby ma dwie lewe stopy albo dwie prawe, nie wiem. <laughs> Zobaczcie, bo to się nie jest w ogóle w drugą stronę powinno być.
Faktycznie! On ma dwie lewe nogi.
Ej, mega to jest dziwne, słuchajcie, ale no dziwne. Jeden ślad w lawie, jeden w wodzie. No nic, będziemy musieli to sprawdzić, słuchajcie, wy w komentarzu możecie napisać, jak myślicie, czyje to są ślady. Możecie pisać swoje propozycje, na przykład napiszcie, że to są ślady Belki stóp.
Nie, to są twoje, ty coś mnie trolujesz znowu. Co się śmiejesz?
<laughs> Nie, nic się to troluje, człowieku. Dobra. Bierzemy, słuchajcie, rzeczy.
A co ty zrobisz?
My tu mamy po swordziku, mamy armorek i mamy jakieś też rzeczy do budowania, więc sobie wszystkie zabiorę.
Ej, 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 ej!
<laughs> Kto pierwszy, ten lepszy.
<laughs> Ja coś mam.
Okej. Zakładamy armor. Wow, jaki epicki armor mam.
Ja też mam taki sam.
Fajnie, fajnie on wygląda.
Wiem, mam wiele innych rzeczy.
Zobaczcie, tak wygląda. On nam daje tutaj protection jakieś i tak dalej, więc mega spoko. I mamy tak, patrzcie, jaki mamy miecz.
Protection.
To jest ten miecz tutaj i to jest Iron Wood Sword. Ma dosyć duży atak, a patrz na to. Ha!
<gasps> A patrz na to!
To jest miecz na giganta właśnie, zobaczcie.
O!
Wow, on jest mega, mega epicki, słuchajcie.
Hacia, hacia, hacia!
Mam nadzieję, że tego giganta właśnie uda nam się tym mieczem tutaj załatwić. Mamy też kilofek i mamy złote jabłka, które mogę ci pożyczyć, 10 sztuk w sumie.
Dawaj! Dawaj mi ja też, a nie.
Pyk i pyk, proszę bardzo.
O, dzięki, dzięki.
Dobra, słuchajcie, lecimy także w tamtą stronę, bo no, ślady ewidentnie wskazują, że ktoś poszedł w tamtą stronę.
No.
Zobaczymy, słuchajcie, kto to będzie. Ja mega jestem ciekawy, naprawdę. Jestem bardzo ciekawy, kto to będzie.
Nie wiem.
Ale idziemy, słuchajcie, w tą stronę w takim razie i zobaczymy, czy znajdziemy tutaj tego kogoś. Bloki do budowania mamy po to, że jak będziemy blisko, to zbudujemy sobie bazę, słuchajcie, żeby się tutaj ochronić ogólnie, a później właśnie zawalczyć z tym kimś tutaj, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie, słuchajcie.
Aha. Okej, dobra, dobra.
Lecimy w takim razie. Ja nie wiem, czy to będzie jeden potwór, czy kilka potworów. Zobaczymy, zobaczymy.
Mogły to być dwa potwory i skaczą na lewych nogach.
A, może faktycznie i mają jedną nogę na przykład tylko.
No. Na przykład.
No nie wiem, zobaczymy, słuchajcie. Idziemy na razie do przodu, zobaczyć, czy tutaj coś znajdziemy, słuchajcie, po drodze.
Albo jeden.
Więc lecimy, lecimy, dawaj, idziesz za mną?
Ale tu pustki takie są.
No pustki na razie tutaj, ale no, zobacz, o, krowa jest. Krowę na przykład można.
O, to może krowy spytajmy, czy coś widziała.
Siema krowa, widziałeś coś?
No nie bij jej, co ty robisz?
Ej, ciekawe, tym gigantycznym mieczem, ale fajnie, dobra, okej.
Fajnie, fajnie. O, woda.
Lecimy w takim razie dalej, dobra, idziemy, tutaj woda, nic więcej nie ma, okej. Są krówki i tak dalej, i tutaj nic nie ma więcej, więc idziemy zobaczyć, słuchajcie, no mam nadzieję, że...
A tu lawa.
Ej, co się pojawiło mi tu na górze?
Mi też.
Hydra jest napisane. Co to jest?
<gasps> Trzy głowy.
Ej, czy to jest trzygłowy jakiś smok w ogóle?
Takiego jeszcze nie widziałam.
What? Ej, czekaj, czekaj, zbudujmy sobie tutaj bazę jakąś szybko.
Ale ma oczyska.
Dawaj, dawaj.
Tak, taką ściankę.
Najgorzej, że nie mamy nic do strzelania w ogóle. I to będzie problem.
A, no tak. Wiem co! Tunel trzeba było!
Ej, patrzy się na nas! Patrzy się na nas.
Trzeba było tunel do niego! To wtedy nas nie zaatakuje on.
Tak? No nie wiem, patrzy się tutaj na nas, słuchajcie, musimy to zabudować. Dawaj, buduj tu ze mną.
No dobra.
A nie.
Ja mam lepszy pomysł, ale dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Tak, ty masz lepsze pomysły, ja znam twoje pomysły, że zaraz padniesz tutaj.
Ja wiem już. Bym do niego podeszła, już bym go biła.
No, na pewno. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj też takie obronne rzeczy ogólnie jakieś. Coś takiego z kolcami. Oj, fajne to.
O.
Dobra, poustawiam to tutaj.
Dobra, ja zrobię większą ścianę.
Ej, on się na nas patrzy cały czas.
Okej. Ale ma oczyska.
Oczyska ma straszne. Dobra, ja zjem sobie, słuchajcie, to złote jabłuszko.
A ja też.
Spróbuję do niego podejść. Z tym wielkim mieczem.
Dobra, jem.
Jak on dziwnie patrzy tymi...
A ja też z tym wielkim mieczem.
Co jest?
<gasps> Otwiera swoją paszczę!
Ła! Strzela do nas! Mówiłem, że to jest niebezpieczne!
No wiem przecież! O, uderzyłam go chyba.
Ej, nie, nie, nie będzie strzelał do mnie! What?
Aha, aha.
What, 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 what? Oh my god, oh my god.
A, do mnie teraz, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Trzy głowy, z trzech głów strzela! Oh my god, oh my god, ogień teraz! Patrz, patrz, patrz!
O, nie, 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 zapaliłam się, zapaliłam się.
Co tu się dzieje, słuchajcie, jaki on jest wielki!
Cudownie, cudownie.
O nie, ja się go boję, ja się go boję. Dobra, ale trafiamy go z tego dużego miecza, zobaczcie!
Muszę zjeść. Tak, wiem, wiem.
Ten duży miecz jest mega dobry. Ej, dobra, obracaj się tu w moją stronę!
Jeszcze jem.
Nie biję go w ogóle! O, teraz go biję, teraz go biję. O nie, będzie mnie zjadał, będzie mnie zjadał, uciekam, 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 uciekam.
Dobra, biję go.
Ale ma ogon, oh my god.
Oh my god.
<laughs> Co tu się dzieje?
<laughs> Będzie zaraz we mnie tu ogniem.
Dobra, wszystko tu się podpaliło, ale wielki. Ciekawe, czy to on zostawił te ślady, ale...
Auć.
No trochę stopy ma takie duże, ale no nie wiem, czy to on był w sumie.
O człowieku, jak on ma dużo życia.
No ja nie wiem, kiedy my go pokonamy ogólnie, ale musimy spróbować. Dobra, ja tym mniejszym mieczykiem spróbuję.
Ja też nie wiem.
Może on ma więcej damage'u, nie wiem.
Mniejszym?
Na pewno ma knockbacka jakiegoś dużego, ale...
Dobra, dobra, to ja robię to samo.
Czy ma więcej tutaj damage'u? Nie wiem, słuchajcie. Dobra, mega cicho w ogóle tu mi jest. Muszę podgłośnić szybko.
O nie!
Dobra, co jest?
Załatwił mnie!
No widzisz, mówiłem ci uważaj, a ty byłeś takim cwaniaczkiem tutaj, że o, ja idę go zaatakować i zobaczymy.
To ja zrobię swoją taktykę.
No. No to niezłą masz taktykę właśnie.
Ale ja nie wiem, czy ja znajdę te moje rzeczy. O, są.
Trzeba było złote jabłuszko jeść.
Jadłam.
No to ja nie wiem, jak ty jadłaś mi.
Ale ja chciałam go szybko uderzyć, zbić go.
No bo to wszystko tu wybucha, trzeba uważać na te jego, wiesz.
Aha, super.
To nieźle, znowu ją załatwił.
Ledwie co nazbierałam moje rzeczy, a ty pewnie...
No bo ty za bardzo wchodzisz tam, słuchaj, w niego.
Pewnie mi zabrałeś już je.
Nic nie zabrałem, człowieku.
O, dobra, coś tam mam.
Nic nie mam. Patrzcie, jak on zieje ogniem. Dobra, trochę życia mu zabraliśmy, ale nie jest to takie easy go tutaj pokonać. Trzeba bardzo uważać właśnie na ten jego ogień i na te jego kule, którymi on tutaj strzela, słuchajcie.
Dobra, ubiera się. Gdzie on jest?
Trzeba cały czas biegać dookoła jakby.
N.
Ła! Gryzie mnie, gryzie mnie! Oh my god, jak za blisko jesteś, to on gryzie.
Aha!
Normalnie.
Ja się tu od niego odwrócę.
A tutaj będziesz go zabudowywać. Dobra, trochę mu zabraliśmy życia, ale ogólnie nie za dużo.
Tak. Ała!
Powiem wam, że jest mega ciężko tutaj go załatwić.
No tylko raz na mnie zionął i koniec po mnie.
Belka cały czas pada. No bo musisz uważać bardzo.
Oto skubaniec jeden.
Dobra, okej, ja go trochę pobiłem i uciekam. Belka tutaj rzeczy pogubiła.
Dobra, dobra, zbieram je.
Dobra, przydałoby się coś do strzelania na niego, byłoby lepiej, ale nie mamy nic do strzelania.
No bardzo. Ty, on zniszczył moją ścianę.
Ej, rzuciłem w niego tą jego kulą. Patrz, pyk, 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 patrz, patrz.
O! O, dobrze, dobrze.
Odbijam to, ile to mu życia zabiera.
Ja się właśnie zastanawiałam, czy to można odbijać.
Dobra. Czekajcie, ten ogień nie można, ale jak oni będą tutaj kulami strzelać, to będzie spoko.
A, ten nie można. Super.
To ja tutaj go pokonam. Dobra, uciekam.
Tragedia. Jego ogień jest taki, że to od razu człowiek pada.
Belka sobie nie radzi w ogóle.
Gdzie jest ta ściana, gdzie ja stałam?
Dobra, będzie strzelał kulami. Pyk, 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 patrzcie, tymi kulami to mega dobrze.
Oh my god.
Tak trzeba go załatwić. Ciekawe, czy to jest ten w ogóle potwór. No on ma takie nogi trochę, ale ja nie wiem, czy to są te jego nogi w sumie.
Już nie wiem, gdzie ja stałam.
Trochę jakby za małe są.
O, tu stałam chyba.
Dobra. Patrzcie, jaką on tutaj dziurę zrobił.
Nie! Uciekaj stąd.
Masz tam rzeczy i zabieraj je.
Wiem, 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 wiem. Zbieram szybko.
Dobra, dawaj te kule, cwaniaczku. Dobra, okej, będzie strzelał kulami.
To niech sobie strzela.
Okej, dobra. Ej, no tymi kulami jest mega dobrze. O nie, o nie, zieje ogniem, zieje ogniem.
No, wiem.
Dobra, dobra.
Zieje ogniem, zieje ogniem.
Muszę zjeść.
Zbieraj belka, zbieraj spodnie, zbieraj spodnie.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, trafiłem jedną, tylko niestety.
Jabłuszka.
Dobra, o tam strzelał kulami, teraz trzeba było to odbijać do...
O, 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 o. O, o, o.
O, teraz dawaj, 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 dawaj.
O, o, odbiłam, odbiłam, odbiłam.
O, świetnie.
Ha, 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 ha.
Pół życia już mu zostało.
Dobrze.
Pół życia, ale uważaj tylko na to.
Nie, teraz cały ogień. No właśnie, nie zdążyłam się wycofać.
Uważaj tylko właśnie na to, to jest najgorsze.
No dobra, okej.
Dobra, ja się tutaj wycofam teraz.
A ja poszukam swoich rzeczy.
Dobra, on na ciebie się sfokusował troszeczkę.
Wiem, widzę, mam jedno serce.
Dobra, pół życia mu zostało.
O, tu mam moje rzeczy.
Dobra, gdzie on będzie strzelał? O, będzie strzelał, będzie strzelał. Dobra, pyk, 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 pyk. Już trochę wyczailiśmy go tutaj.
Tak bardzo.
Nie wiem, czy... O, będzie strzelał, dobra.
Jabłuszko zjem.
A teraz... Zieje ogniem! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ej, jedną głowę mu zniszczyliśmy!
O, super!
Wow, jakie to jest epickie!
Dobra, okej.
Zobaczcie, jedną głowę ma zniszczoną już.
Mam już żyćko całe.
Nice!
Czekam na twoje kule.
Dobra, teraz będzie strzelał? Nie. To będzie ogień, to będzie ogień. Dobra, ale oni strzelają.
Aha, okej.
Dobra, pyk, pyk, pyk.
Ma z powrotem trzy głowy.
Ty, faktycznie!
4!
Jak cztery, nie? Teraz ma cztery głowy, jak to jedną mu zniszczyliśmy, to się kolejna zrobiła!
Co za gość. A masz, a masz, a masz!
Co jest tu grane?
Odbijamy, dobrze!
Patrzcie, ma cztery głowy, faktycznie! Ej, nie wiem, jak to się stało.
Teraz będzie ogień?
Oh my god, oh my god, próbuję mnie zjeść, próbuję mnie zjeść.
Oh my god, teraz będzie ogień. Ale to ma zasięg.
Ej, dobra, mam mniej niż pół życia już, fajnie. Wow, jak mnie teraz zjadł mocno!
Widzisz?
Dobra, zjadam tu. Okej, zjadam jabłuszko, zjadam jabłuszko.
Nie, ogień, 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 ogień.
Pamiętaj o jabłuszkach, jak cię uderzy.
Ten też ogień będzie miał.
Trzeba bardzo uważać. Dobra, same ognie teraz.
Tak, tak, tak. Tak, same ognie.
Dobra, ja tu podejdę trochę bliżej.
Dobra, jabłko. I ostatnie moje jabłko.
O, ła, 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 próbował mnie zjeść, oh my god, <laughs> jakie to jest straszne, jak on próbuje zjeść.
Teraz będą kule, dobra.
Dawaj, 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 dawaj go.
Ha, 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 ha.
Dobra, już mam mega mało. Ej, teraz będzie działał ogień, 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 uciekaj.
Teraz ogień! Uhuhu.
Ła, ła.
Dobra, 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 udało się.
O nie, o nie, o nie. Ja cię.
Teraz będą kule, kule, kule. Nie, to ogień! Oh my god!
Nie, ogień.
Nie, nie, nie.
Żyjesz? Teraz będą kule.
Szybko jabłuszko.
Kule, kule.
<laughs> Ja jeszcze nie padłem, nie wiem jakim cudem.
A masz, a masz, a masz. Dobra, dobra.
Dobra, na razie samym ogniem znowu zieje.
Jedne kule ogarnęłam już.
Dobra, ale ja żadnych nie ogarnąłem właśnie.
Bo ciągle teraz ogień daję.
Tak, tak, tak. Zjebie, zjebie, zjebie! Oh my god, oh my god, oh my god!
A masz w ogon, a masz w ogon.
Oh my god, oh my god. Dobra, gdzie są kule? Dawaj kule, cwaniaczku.
Panie. O, puszcza kulę tam z jednej takiej paszczy.
Nie, tutaj zieje ogniem cały czas. Dobra, czekamy, słuchajcie, aż kulę znowu wypuści.
Ej. To nie.
Ale...
Dobra, tu będzie kula.
Nie, tu nie będzie.
Dobra, dwie odbiłam.
Dobra, ale tutaj zieje ogniem, dwie głowy zieją ogniem cały czas.
Nie wiem, czy tam nie wejść.
Nie, nie, czekamy. O, dawaj, dawaj, odbijaj kulę. O, dobra, ja mam kolejne też. Nice, patrz, ile mu zabraliśmy teraz.
O, ja wiem, ale ja się poświęciłam.
<laughs> Ty się cały czas poświęcasz, widzę.
Widzisz, jak ja jestem dobra?
Nie, bo ty po prostu padasz.
No ile go można bić?
Aaaa, zjadł mnie, oh my god, jak mało życia. O, zjadamy szybko jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko.
Okej. Coś tam mam. Ja już nie mam jabłuszek w ogóle.
Dobra. Co ty gadasz? Mi zostało 5 jeszcze.
No już. Już mam tylko spodnie.
Dobra, dobra, są kule, są kule, są kule, dobra, nice. Dużo ich odbiłem do niego.
A masz ty! Nie będę czekać na twoje kule!
Dużo ich odbiłem. Ej, dobra, o, coś takie dziwnie mu się zrobiło, jakoś się kręci teraz.
Nie będziesz mnie żart, bo ja byłam pod spodem.
Aha, dobra. Dobra, dobra, ogniem zieje, oh my god, oh my god.
O nie, o nie, o nie.
Dobra, ma już mało życia, może uda się go załatwić, słuchajcie. Zobaczymy, co z niego dostaniemy w ogóle.
Ła!
Ja mam nadzieję, że to był on. Ej, jak ja mam mało życia, nawet nie widziałem.
Oddawajcie moje rzeczy!
A tu kule lecą.
Widzisz? Dawajcie. Nie, ogień będzie, ogień, ogień.
Oh my god, oh my god, oh my god. Nie ogarnąłem tych kul.
Gdzie są?
O, dobra, dobra, dobra.
A ile ja mam?
Jest! Kolejna głowa upadła!
Jest! No dobra, to matyczkę. Ogień, ogień, ogień.
To ma trzy znowu, to ma znowu trzy głowy.
Wiem. 4!
Nie, cztery znowu mu odrosła, co jest grane, jemu odrastają. Ej, jak on nie padnie, jak my go załatwimy, to ja nie wiem, nie?
Nie, no musi teraz już paść.
Ojej, nie, prawie mnie załatwił, prawie mnie załatwił.
Dobra, jakąś tam kulę odbiłam, ale ja zaraz padnę, bo się palę. Mam pół serca.
Dobra, patrzcie, jak mało, mało mu zostało już życia. Jesteśmy blisko. Teraz jakby wypuścił parę kul, to jestem w stanie go tutaj pokonać. Dobra.
Odbij się, kulo. Dobra, to nie.
Trzeba bardzo uważać teraz. Dobra, bardzo mało życia mu zostało. O nie, ale zieje ogniem, zieje ogniem teraz.
Spodnie mam chociaż na sobie.
No masz spodnie. Dobra, będą kule.
Będą kule, będą kule.
Będą kule.
Ha, ha!
Padł! Jest, jest!
Yeah!
Pokonaliśmy go? Chyba tak.
Okej, okej.
Co się dzieje? Patrzcie!
Znika chyba wszystko.
Wow, ej, coś tutaj jest. Czekaj, czekaj, nie wchódź tam jeszcze, bo tu coś... Dobra, coś mamy.
Uuu.
Jakieś rzeczy dostaliśmy.
Fajnie.
Hydra Trophy.
Mhm.
Fairy Blood. Co to jest?
Uuu. To jest krew tej takiej jakiejś wróżki?
Krew, ale wróżki?
No.
I Hydra Chop, jakieś jedzenie w ogóle z Hydry.
Co? Czopek?
Uuu, jakieś mega dobre... <laughs> Nie, masz tutaj, patrz, jakieś dobre jedzenie dostaliśmy.
Daj, daj.
I patrz, mamy takie trofeum Hydry.
Uuu, głowa tu była.
Epickie, co nie?
Ale co z tą krwią możemy zrobić, to ja nie mam pojęcia, słuchajcie.
Wow. Epicko. Może wypij ją i będziesz miał jakąś moc fajowską.
Pokaż tą głowę jeszcze. Wyrzuć tutaj. Ale ja nie wiem, czy to był ten potwór ogólnie, bo tu nogi mi się coś nie zgadzają troszeczkę.
Trzymaj.
Patrzcie, tak wygląda tutaj trofeum za tą hydrę. No spoczko ogólnie, mega spoko. Fajnie, że udało się go pokonać. Dosyć długo to trwało, ale się udało nam. Okej, słuchajcie, udało nam się go pokonać, więc mega spoko.
To się coś pojawiło!
Co jest? Ej, to kolejny potwór jakiś, co to? On ma głowę krowy?
Krowo!
Nie, ja stąd uciekam, ja tego nie chcę, ja z nim nie chcę walczyć.
Ludź! Ja mam półtora serca tylko!
Uciekamy stąd. Uciekamy stąd, słuchajcie, to jest jakaś masakra, może to on zostawił te ślady, ale nie wiemy, słuchajcie, bo pojawił się tutaj kolejny potwór. Mega dziwne rzeczy dzieją się w tym Minecrafcie. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie, kto zostawił te ślady, słuchajcie, a jeżeli wam się podobało, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop.pl. My wam dzisiaj dziękujemy za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa, pa, uciekamy, dawaj!
Pa, pa!